O, pani Różo, to byłoby dość skomplikowane. Ul, w którym mieszkam, jest mały i mogą tam żyć tylko pszczoły. No i mam tylko jedno łóżko, bardzo, bardzo wąskie.
To był tylko żart, Guciu. <laughs> Guciu, nie obrażaj się. <laughs> Sprawdzę, czy jest krótsza droga do stawu. Zaraz wracam. <laughs>
Poczułam znajomy zapach. Powiedz, Guciu, czy widzisz gdzieś w pobliżu kwiaty o 6 płatkach pełne pomarańczowych pręcików?
Tak.
Spróbuj i powiedz, co o nich myślisz. To jest rezeda. Uwielbiałam ich zapach, gdy byłam mała.
Całkiem niezłe.
O?
O, nie przejdzie pani tędy, pani Różo. To cienka gałązka.
Tym razem muszę ci przyznać rację, mój mały Guciu.
Nie jestem mały.
Nadchodzi burza! Musimy dotrzeć do domu pana Jana, zanim się rozpada. Inaczej zmokną nam skrzydełka.
<laughs> Zaletą posiadania słabego wzroku jest niedostrzeganie licznych zagrożeń. A zatem ruszajmy!
Guciu!
Sama sobie poradzę. O, to nie jest kładka, to zjeżdżalnia.
Pani Różo!
Już dawno nie bawiłam się tak znakomicie. Dzięki wam znowu poczułam się młoda. Dziękuję. Maszerujmy więc dalej. O, poradzę sobie. O, ale buja!
Guciu, musimy przytrzymać gałąź.
O.
Pomożemy pani. Za mocno się chwieje. Co teraz zrobimy?
Podajcie mi to pnącze, dzieciaki.
Proszę, pani Różo.
Dziękuję. Teraz mnie popchnijcie.